No jest nam bardzo smutno, bo my też poniekąd jesteśmy jako kibice Bielska i chcielibyśmy wygrywać każde spotkanie. Nie był to łatwy mecz z wielu względów, przede wszystkim takich, że tych meczów bez zwycięstwa już jest 6. My doskonale o tym wiemy. Szatnia też doskonale o tym wie. Chcieliśmy dzisiaj zrobić wszystko, żeby ten mecz wygrać po prostu. I tak naprawdę zabrakło niewiele, ale z drugiej strony zabrakło dużo, bo nie strzeliliśmy gola. I kolejny mecz, mimo że był dobry w naszym wykonaniu, mimo że zawodnicy realizowali plan i byli mocno zaangażowani w to, żeby wygrać dzisiaj, niestety to się nie powiodło. Wiadomo, walczymy do końca, staramy się być w każdym meczu na 100%, staramy się rozwijać drużynę na każdej płaszczyźnie. Brakuje milimetra, żeby to wszystko się scaliło, bo brakuje nam zwycięstwa i goli. Mam nadzieję, że w przyszłych meczach już one będą.
Bardzo dziękuję. Czas na pytania od Państwa. Proszę, Przemku.
Przemysław Drewniak, Dziennik Zachodni. Panie trenerze, właśnie ja chciałem spytać o tą serię 6 meczów bez zwycięstwa. Czy panowie trenerzy mają wrażenie, że ona ciąży też zawodnikom na boisku, bo mam wrażenie, że dzisiaj Podbeskidzie pod wieloma względami zagrało dużo lepiej niż w Niepołomicach, natomiast w tej ostatniej tercji boiska gdzieś brakowało albo jakiejś odwagi w podjęciu decyzji o strzale i takiej siły przebicia.
Oczywiście nie da się ominąć tego. Każdy potrafi liczyć, piłkarze też potrafią liczyć, kibice również. Czy ciąży? Tworzymy mnóstwo sytuacji. Ja bym się bał, gdyby tych sytuacji nie było. Jest ich dużo. Dzisiaj konkretnie zagraliśmy w defensywie bardzo, bardzo solidnie. Ten fundament został dzisiaj zbudowany. Brakuje finalizacji. W tamtej rundzie Kamil strzelał jak na zawołanie. Wtem trochę jest przyblokowany. I szukamy sposobów, żeby po pierwsze wygrać mecz, a po drugie odblokować Kamila, żeby był w stanie dalej prowadzić tę serię i tak naprawdę dawać punkty Bielsku. Jeżeli Kamil dzisiaj nie może, wierzę głęboko, że w następnym meczu się przełamie, to mam nadzieję, że wszyscy zawodnicy udźwigną ciężar i pomogą mu w tym i pomogą też sobie, strzelając sami bramki.
Dziękuję. Czy jeszcze jakieś pytania?
To może spytam jeszcze o przerwę, teraz przerwa reprezentacyjna. Jakie plany ma drużyna na ten okres?
Tak, przede wszystkim mamy nad czym pracować i będziemy to robić ciągle. Mamy swój plan, żeby tą drużynę rozwijać i do przodu. W piątek gramy mecz z Jastrzębiem, rewanżowy Mecz kontrolny w piątek w Jastrzębiu o 11:00 i od poniedziałku będziemy przygotowywali się do meczu z ŁKS-em. Oczywiście w międzyczasie robimy badania motoryczne i szybkościowe piłkarzom, żeby mieć cały czas wgląd na to, jak wygląda zespół.